Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział 6. E-mail marketing. 6.1. Tworzenie listy subskrybentów. Zagadnienia. Jednej metody pozyskiwania subskrybentów. 2 Narzędzia do zarządzania listami subskrybentów. 3 Najlepsze praktyki w budowaniu listy subskrybentów. 4 Podsumowanie. Pierwsze formularze zapisu. Formularze na stronie internetowej. Umieść formularz zapisu na widocznych miejscach swojej strony internetowej, takich jak nagłówek, stopka lub jako wyskakujące okno, pop-up. Formularze powinny być proste i intuicyjne, zbierające tylko niezbędne informacje, jak adres e-mail. Strony lądowania, landing pages. Utwórz dedykowane strony lądowania z formularzami zapisu, które mogą oferować coś wartościowego w zamian za subskrypcję, np. e-booka, raport lub kupon rabatowy. Drugie kampanie marketingowe. Kampanie reklamowe. Używaj płatnych kampanii na platformach społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram czy LinkedIn, aby przyciągnąć użytkowników do formularzy zapisu. SEO i content marketing. Publikuj wartościowe treści, które przyciągną uwagę użytkowników i skłonią ich do zapisania się na listę subskrybentów w celu otrzymywania dodatkowych informacji lub aktualizacji. Trzecie programy partnerskie i afiliacyjne. Współpraca z partnerami. Nawiąż współpracę z innymi firmami lub influencerami, którzy mogą promować Twój formularz zapisu w zamian za prowizję lub inne korzyści. Czwarte wydarzenia i webinary. Organizacja wydarzeń. Zachęcaj uczestników wydarzeń lub webinarów do zapisania się na listę subskrybentów, oferując dodatkowe materiały lub dostęp do ekskluzywnych treści. Pierwsze platformy do e-mail marketingu. MailChimp oferuje funkcję tworzenia formularzy zapisu, automatyzacji e-maili, segmentacji subskrybentów i analizy wyników kampanii. Sendinblue umożliwia tworzenie i zarządzanie kampaniami e-mailowymi, automatyzację oraz integrację formularzy zapisu na stronie. GetResponse posiada funkcję tworzenia formularzy, automatyzacji marketingowej oraz analizy efektywności kampanii e-mailowych. Aweber umożliwia tworzenie formularzy zapisu, zarządzanie subskrybentami oraz automatyzację wysyłki wiadomości e-mail. 2 Integracje z innymi narzędziami. CRM, zintegrowane z systemami CRM, takimi jak Salesforce czy HubSpot, umożliwiają zarządzanie subskrybentami oraz personalizowanie komunikacji. Platformy CMS, wtyczki do systemów zarządzania treścią, takich jak WordPress, np. WPForms, OptinMonster, mogą być używane do tworzenia i zarządzania formularzami zapisu.
Pierwsza jasna propozycja wartości. Wartość dla subskrybenta. Wyraźnie komunikuj korzyści z subskrypcji, takie jak dostęp do ekskluzywnych treści, ofert specjalnych lub najnowszych aktualizacji. Drugiego segmentacja i personalizacja. Segmentacja. Dziel swoją listę subskrybentów na grupy według ich zainteresowań, lokalizacji lub zachowań, aby dostarczać bardziej spersonalizowane i trafne treści. Personalizacja. Używaj imion subskrybentów i dostosowuj treści e-maili do ich potrzeb i zainteresowań. Trzeciego testowanie i optymalizacja. Testy AB. Przeprowadzaj testy AB różnych wersji formularzy zapisu, treści e-maili oraz tematów wiadomości, aby zobaczyć, które elementy są najbardziej efektywne. Optymalizacja. Regularnie analizuj wyniki kampanii i optymalizuj strategię pozyskiwania subskrybentów na podstawie danych analitycznych. Czwarte przestrzeganie regulacji. Zgoda na przetwarzanie danych. Upewnij się, że Twoje formularze zapisu są zgodne z regulacjami prawnymi, takimi jak RODO, GDPR czy CCPA, i że użytkownicy wyrażają zgodę na przetwarzanie ich danych osobowych. Możliwość wypisania się. Zapewnij łatwą możliwość wypisania się z listy subskrybentów w każdej wiadomości e-mail, aby przestrzegać zasad zgodności z regulacjami. Tworzenie listy subskrybentów jest kluczowym aspektem budowania skutecznej strategii marketingowej. Wykorzystując różne metody pozyskiwania subskrybentów, korzystając z odpowiednich narzędzi i przestrzegając najlepszych praktyk, możesz efektywnie budować i zarządzać swoją listą subskrybentów, co prowadzi do lepszej komunikacji z klientami i większych możliwości marketingowych. Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział 6. E-mail marketing. 6.1. Tworzenie listy subskrybentów.